No i siemanko YouTube, drugi epizod przygody do 100 kg dzisiaj zaczynamy. Właśnie wróciłem ze sklepu, bo jak zawsze brakowało paru rzeczy na śniadanie, bo <laughs> nie wszyscy potrafią przypilnować, żeby szafki były pełne w domu. Rano się ważyłem, waga wynosiła 89,5 kg, więc jest prawie ponad kilogram więcej niż tydzień temu, więc masa idzie. No i dzisiaj Wam pokażę, co jem w ciągu całego pierwszego dnia bycia na masie. Więc na śniadanko mogę troszeczkę dziwnie mówić, ale przygryzłem sobie niestety język w tyle i po prostu czuję, aż mi promienieje na całą czaszkę. Więc dzisiaj na śniadanie mamy jaglankę. Kalorie, makro i tak dalej będą pod koniec filmu, więc dla tych, którzy liczą i się na tym skupiają, spokojnie, nic Was nie ominie. Więc na śniadanie mamy tak jaglankę. Do tego 4 tosty. Do tego będą 3 jajeczka, 2 plasterki boczku i pączuś. I to będzie pierwszy posiłek dzisiejszego dnia. I tak naprawdę dzisiaj konkretnego planu na to, co będę jadł, nie mam. Będę jadł to, co będę uważał za stosowne i to, na co będę miał ochotę. Więc w żadne skrajności tutaj nie popadamy. Pamiętajcie, że summa summarum na samym końcu najważniejsze jest to, żebyście trafili odpowiednie liczby ze swojego makro na koniec dnia. Oczywiście nie jest to jedyny wyznacznik, jak gdyby, bo pchanie wszystkiego z samego syfu nie jest ani dobre, ani zdrowe, ani odpowiednie. Aczkolwiek na masie, przy takiej ilości kalorii, nie ukrywam, że jest bardzo ciężko po prostu trzymać super zdrową miskę, bo tego jedzenia po prostu byłoby zdecydowanie za dużo. Więc z balansem, ale zdrowo.
A więc dotarłem do pokoju. Ogólnie jestem zwolennikiem, żeby jadać posiłki wspólnie, więc czy to są rodzice, dziewczyna, pies, starajcie się zawsze jeść wspólnie posiłki. Ja akurat nie lubię jadać u siebie, ponieważ przy jedzeniu bardzo dobrze mi się pracuje albo robi pewne rzeczy. A za chwilę muszę nagrać, a w zasadzie dograć voice-over do treningu nóg, o który się Was pytałem na Instagramie, czy macie ochotę, żebym dodał opis ćwiczeń. Dla osób, które mnie nie obserwują na Instagramie, to serdecznie zapraszam. Bardzo często się Was tam pytam, co chcecie zobaczyć, jak, co nagrać, w jaki sposób, więc dla osób chcących brać udział albo mających jakieś pytania czy oczekiwania, to jest najlepsze miejsce, żeby się kontaktować. Tymczasem wracając do śniadania, mamy 40 gram jaglanki z chia, którą bardzo lubię i bardzo polecam. Mamy tościki, 4 tosty, 3 jajka, 2 plasterki bekonu, sos sriracha na górę. Polecam. Stałe śniadanie, nie wyobrażam sobie jeść coś innego póki co. Na deser mamy 50 gram donuta, donata. Mówcie jak chcecie, z cukrem. I do tego mamy kawkę z mlekiem 0,5%. I to jest pierwszy posiłek dzisiejszego dnia. Ale żeby Was nie zostawić bez tego, oczywiście wszyscy się interesują, jakie suplementy, co kupić, które najlepsze. Muszę mieć mnóstwo suplementów, bez nich się nie rośnie. Powiem Wam, co ja używam na masie. O, wybaczcie, nie zauważyłem Was. A więc wracając do tematu suplementacji. Rozłożyłem tutaj wszystkie pigułeczki, które biorę. Firm nie będę pokazywał, <laughs> ponieważ nikt mi za to nie płaci, tylko sam muszę płacić, więc nie ma reklam. Więc tak. Jedna multiwitamina. Nie kupujcie najtańszych, ale wydawać na to kupę kasy też nie ma sensu. To i tak jest jak gdyby całkowicie opcjonalne, ponieważ przy takiej ilości jedzenia na masie i tak będziecie dostarczali niezbędne mikro i makroelementy do organizmu. Ale jeżeli macie możliwość, jak najbardziej polecam. Do tego na jelita probiotyk przy dużej ilości jedzenia. Zawsze dobrze wspomóc jelita i system trawienny, żeby jedzenie lepiej się wchłaniało. Tutaj mamy NAC, działa detoksująco na organizm, wspomaga wątrobę. Dobrze dorzucić, jeżeli są rzeczy, które, tak jak jedzenie czy innego rodzaju suplementy, które wpływają negatywnie na powiedzmy na samopoczucie waszego organizmu, a wiemy, że na masie na przykład nie jemy za specjalnie za zdrowo, więc dobrze sobie taki Specyfik dorzucić. Tutaj mamy enzymy trawienne, które dorzucam w drugim albo w trzecim największym posiłku w ciągu dnia, żeby wspomóc organizm w przetrawieniu takiej ilości jedzenia. 4000 jednostek witaminy D3. Bardzo fajna sprawa, zwłaszcza teraz, jak już dzień się skraca. Słońca jest coraz mniej, no nie dostarczamy tych promieni słonecznych i no, organizmowi będzie tego zdecydowanie brakować. Dobrze jest się suplementować w naszym tutaj klimacie. I na kolację omega-3, 3 gramy codziennie dla prawidłowego cholesterolu, dla prawidłowej pracy serduszka, zawsze fajna sprawa. I tutaj kreatyna, 5 gram codziennie. Jaką kupić? Najtańszą, ponieważ jakiekolwiek inne odmiany czy coś nie robi żadnej różnicy, a lepiej zaoszczędźcie sobie pieniądze, żeby kupić sobie porządne jedzenie. Zawsze to jest lepszy i bezpieczniejszy wybór i dla Was, i dla Waszego portfela. Ja wracam do kawki i biorę się za nagrywanie opisu do treningu nóg. I widzimy się przy kolejnym posiłeczku. A więc na posiłek drugi właśnie wróciłem z przeglądu samochodowego. Trzeba było <laughs> niestety zrobić, zapłacić, no. Minusy posiadania samochodu tak zwane. Ale wszystko okazało się w porządku, więc kolejny rok możemy jeździć. I posiłek drugi przedtreningowy, który sobie właśnie przygotowałem. To jak widzieliście, 100 gram kaszy manny. O Jezu, jakie światło. Mocno. 100 gram kaszy manny, 100 gram nutelli na 220 gramach mleka. Węglowodany, żeby była siła, dzisiaj bareczki. A, dobra, jedzonko się strawiło. Przygotuję teraz swój stack przedtreningowy. Idzie przedtreningóweczka. Co prawda na masie raczej bardzo często używam tylko zwykłej kawy. Uważam, że przedtreningówka jest zbędna przy takiej ilości jedzenia. Jeszcze jak się wyśpię i jestem w dobrej formie, to całkowicie niepotrzebne. Aczkolwiek dzisiaj są bareczki, więc trzeba się poratować.
Bo kule armatnie to jest to, czego potrzebujemy, zwłaszcza teraz, kiedy możemy rosnąć. I do tego kreatynka. W zasadzie pora przyjmowania jest całkowicie obojętna, ale skoro już przyrządzam sobie takie mikstury, to wymieszam wszystko w jednym. Jeszcze nie wiem w sumie, co sobie zjem na obiad, więc ciężko mi powiedzieć, czym was zaskoczę dzisiaj. Ale podejrzewam, że będzie to chyba coś z piekarnika, bo jakoś niespecjalnie mam ochotę na smażone z patelni. Jakoś chyba się przejadłem w tym tygodniu, też do pracy bardzo często brałem, więc jakoś dzisiaj kompletnie tak aż mam odruch wymiotny trochę, jak o tym myślę. Wrzucę wam listę ćwiczeń, które dziś zrobiłem. Jeżeli ktoś chce sobie to skopiować czy użyć, to serdecznie zapraszam. I co? No smak nie jest rewelacyjny tej przetreningówki, to jak ktoś liczy na dobry smak, to będzie rozczarowany. Ale nie ma po niej zjazdów, jest bardzo fajne skupienie, więc ja osobiście polecam. A do przetreningówki oglądam coś z zagranicy. Polskiego YouTube'a niespecjalnie lubię oglądać. Tutaj akuratnie chyba... Tutaj akurat jest trening nóg, więc też gorąco polecam. Bardzo fajny kanał. Szkoda, że tak rzadko dodaję, ale nie można mieć wszystkiego. Oj nie, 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 nie. Posiłek numer 3 po treningu. Bakoma Men. Makro, 4 gram tłuszczu, 10 węgli, 20 białka. Szybka przekąska, jadę jeszcze zatankować i widzimy się na obiedzie. Jesteśmy po treningu, bareczki wjechały pierwszorzędnie. Mam nadzieję, że skorzystacie z tych ćwiczeń, które zostawiłem Wam przed tym klipem. Ogólnie trening był super, po treningu 20 minut cardio, tak standardowo. Właśnie się umyłem, wziąłem sobie prysznic. Na masie cały czas robię cardio, uważam, że to jest bardzo ważne, żeby utrzymywać i kondycję, i po prostu pracę serca na dobrym poziomie. No bo jednak z przybywającą masą, no jednak cały tutaj układ sercowy jest bardziej obciążony, no i trzeba to wspomagać. No i tutaj pokażę Wam szybko, co wlatuje na posiłek potreningowy. No oczywiście nie licząc tego jogurciku.
Więc mamy tak 400 gram kurczaka w przyprawie i do tego 500 gram frytków z batatów. Możecie kupić, możecie też zrobić samodzielnie w domu, to już kwestia indywidualna. No te są o wiele bardziej kaloryczne, ale jesteśmy na masie, chcemy jeść smacznie, chcemy jeść dobrze, więc nie mam z tym problemu. Piekarnik już się nagrzewa. Do tego jeszcze nie wiem, jakie warzywko sobie wrzucę, ale na pewno nie będzie tego dużo, bo czuję się strasznie na masie, jak jem dużo warzyw, zapchany i nie jest to przyjemne uczucie mieć wydęty brzuch. Więc na pewno jakieś małe warzywko wjedzie, ale nic wiele, bo jednak brzuszek musi być płaski. A potem w sumie nie mam pojęcia, już dużo dzisiaj zjadłem, ale no na tej masie mam tak nakręcony metabolizm, że waga niespecjalnie idzie szybko do góry, a jestem mega głodny i nawet nie czuję, kiedy zjadam te kalorie. Więc pokażę Wam gotowy produkt i zobaczymy, co zjemy później. No i jedzonko się zrobiło. Minimalnie je sfajczyłem niestety, co jest dużym minusem, bo straci swój smak, ale nadal wygląda pysznie. Troszkę się zasiedziałem, bo edytuję właśnie początek filmu, ale koniecznie muszę wrócić do Final Cuta, wam muszę powiedzieć, bo Premiere jest fajny, ale Final Cut jest lepszy. I tutaj mamy jedzonko, mamy kurczaczka 400 gram, frytki, ketchup i taka fajna mała sałatka. Pomidorek, sałata, ogórek, rzodkiewka na przegryzienie. Też troszeczkę, żeby dostarczyć mikro i makro elementów do organizmu, więc dla zdrowia. Nie mam pojęcia, co zjem, bo już kalorii się robi trochę dużo, ale myślę, że jeszcze coś wleci potem na kolację, więc... No i posiłeczek pomału się ustrawił. Nie ukrywam, że było to dość ciężkie, żeby wcisnąć aż tyle, więc oczywiście trochę zostawiłem. Z drugiej strony, tak naprawdę patrząc na to, ile już zjadłem, <laughs> jak sobie rzuciłem okiem na kalorie, jak szybko się zaczęły nabijać, to stwierdziłem, że już na dzisiaj pora przystopować. Więc na kolejny posiłek zjem sobie dwa kawałki kurczaka i resztkę sałatki z poprzedniego. I właśnie nie wiem, czy wieczorem jeszcze nie wychodzę, więc jak wyjdę, to zjem prawdopodobnie coś bardziej białkowego, żeby jeszcze te 15 gram białka nabić, bo celuję plus minus tak w około 200-210 gram białka. I na dzisiaj to będzie wszystko. Więc mam nadzieję, że jakieś pomysły, co można sobie zjeść, wychwycicie z tego filmiku, bo Bo po to go nagrałem. Na końcu oczywiście będą dodane screeny z FitnessPala, żebyście wiedzieli, ile co miało kalorii i jakie było makro pod koniec dnia. I widzimy się za niedługo w trzecim epizodzie, najprawdopodobniej już z siłowni i z opisem jakichś ćwiczeń. I wbijajcie na Instagrama, bo tam utrzymuję z wami stały kontakt, daję ankiety, różnego rodzaju rzeczy, żebyście wiedzieli, co dzieje się na kanale i żebyście też byli zaangażowani. I Elko, widzimy się w kolejnym.